Witam, tu Aristejo. Powalczmy z naszymi przeciwnikami. Mm-hmm. Na początek zostały tutaj czary rzucone, ale hmm, tak liczebnie to, to ich za dużo nie ma. Osłabmy. Dobrze, spróbujmy jeszcze z drugiej strony. Wiemy, że trochę szału się marnuje, ale jednak no boję się, że by mi potrzebnie kości, te, nie kości, tylko yy, kolce niszczył. Tu wydaje mi się, że jest optymalne miejsce, jeśli chodzi o atak. I czy tym razem... O, jest szansa na jeden kolec. Tutaj, tutaj... Aj, nic, tylko czekamy. Właściwie nic nie zrobimy. Zostajecie. Mhm. Fajnie. Tutaj można podejść, owszem, ale tu z wyborem jeszcze poczekamy. Tutaj oczywiście obrona i tak bardziej, żeby za pułapką się ustawić. A, no tak, ci to nie mają na drodze pułapki, ale tu już jest szansa. Aj, przeżyli. Ale jest fajne kółko. Na przyszłą turę. Z tymi trzeba by skończyć. Mhm. Bo będą wskrzeszać. No niestety jest ich strasznie dużo. Oj, myślałem, że się w kółku utrzymają, ale nic z tego nie, nie udało się. Podejdziecie, obrona. Okej. Nawet tych wycofam. Tak przyszłościowo już. Tym bardziej, że akurat stąd to będzie można całkiem fajnie. Aha, bo to był ten dodatkowy. No dobra, niech będzie jak jest. O, to by było fajnie zabić. Czy może... Ale nie, no wolałbym... A właśnie, właśnie, właśnie. Coś takiego. To zawsze jakieś obrażenia. Okej. No.
Ale tym razem to już tutaj. Mhm. Teraz byłoby warto pozbierać szał. A, to, to zaraza. Mhm. Co najmniej jedną taką kuleczkę warto by było, znaczy to źródło zużyć. Natomiast tu to już, to już tak bardziej profesjonalnie zadamy obrażenia. No i to się udało. Szału trochę jest, ale w sumie dla <laughs> bezpieczeństwa pozbieramy i, i może użyjemy tej tańszej opcji. W sumie nawet dałoby dobiec. Nie, damy, damy tak inaczej. Tu. O, mam nadzieję, że ktoś przeżyje, zwłaszcza oni mogli przeżyć. No, przeżyją. Dobrze. Wow, jakby tu wparować. Ale nie, złolin widzę, a tu? Tutaj złolinka nie ma. Hmm. Ale tu nie będziemy ryzykować. Może zostańcie jeszcze chwilę. Tutaj. O, gdyby tak się dało ich zabić. Albo chociaż jednego. Jest, jednego się udało. No i teraz jotunkowie pokażą, na co ich stać. Tylko że zrobimy runkę ataku i przejdziemy się, pozbieramy co nieco. Też za każdy taki podniesiony ten gadżecik dostajemy punkt, który, no, no dodatkowy punkt ruchu, więc mogliśmy sobie na to pozwolić. O, pięknie. Poszło nawet lepiej niż myślałem. Tutaj. O, coś takiego. Bijemy. A co? Do zwarcia to raczej nie chciałbym dążyć. Wolę jeszcze raz pozbierać manę i szał. Chociaż szał w mniejszym stopniu. O, dobrze, tracą czas. Chyba na jotunku mają ochotę. E, tutaj nic nie zrobimy. No właśnie. Czyli tak. Raz. No to może... No nie podoba mi się, że szału tak dużo, a many tak niewiele. To może jeszcze raz. O, troszeczkę się poprawiło. Szału tyle nie będę potrzebował. Zbierajmy manę głównie. A szał tylko tak przy okazji. Mhm. Ale jeszcze trochę mógłbym podnieść. Okej, i w zasadzie to można by kończyć potyczkę.
I... Tylko im chyba złolinek nic nie robi. Jak już to nawet coś pomaga. Czy ja jestem w stanie podejść na taką odległość, żeby... Nie, to raczej nie. To czekacie. Tu, tu raczej zastosujemy manewr odwrotowy. I będziemy starać się wystrzelać, ale oczywiście raczej z tej takiej technologii bez użycia many. Hmm. No tutaj nic. Tutaj w sumie można by podejść. Ale nie. Nowa tura. A właśnie, a ja bym mógł w sumie dosyć tanio sobie zacząć rozwijać taką umiejętność, tylko czy ja to w ogóle posiadam? Yy, znaczy chodzi mi o takiego acika i tam coś było z, chyba ze kamienną skórą, z tarczami różnymi. Gdzie ja to bym miał? Pewnie ja tego sobie nawet nie przyznałem. Także tego nie rozwinę. Mhm. Nie mam tego, więc <laughs> ten acik musimy sobie odpuścić. A teraz naprawdę byłaby okazja. No w sumie troszeczkę magii mogę, mogę tutaj zużyć. Okej. Hmm. Czy może jeszcze, jeszcze jedno źródło mocy użyjemy? Tak było chyba najlepiej ustawione. Tak, widzę wszystko to, co najczęściej używam. A, zaryzykujmy. E, no wiadomo, nie mogę na nich. Mogę najwyżej coś takiego, tylko teraz pytanie. Jest mana, dobrze. Czyli zwróci mi się mm, poniesiony nakład. Ładnie. A tym to się zajmie inna jednostka. A, czekajmy. Dobrze, nie zdołali tutaj podejść. I teraz możemy rzucać. No w sumie nie jest najgorzej. Świetnie. Okej. Kolejną jednostką, którą zaatakujemy, są oni. O, tu jest coś zakopane. Kasa. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym odbijemy most ze szponów zła.